Dzień dobry kochani widzowie, z tej strony Klejnot, dwunastego czerwca, witam Was bardzo serdecznie. A film nagrywam dla Adama Gumiasiki Eksperto z jego kanału, ponieważ pytałeś mnie, Adamie, odnośnie czy są w Italii czereśnie, a ja Ci odpowiedziałem, że teraz sezon na czereśnie jest w, w Czechach. I zapraszam Ciebie do Brna, do miejscowości Modlice, tutaj niedaleko takiego jeziorka, na pewno znajdziesz na mapie, jest taka droga, gdzie pełno czereśni jest, możesz sobie tutaj legalnie zbierać. Ja też już jestem po zbiorach. Tak to wygląda. No i fajne, słodkie, duże. Ja sobie parę gałęzi pozrywałem, bo tak jest najprościej, bo jednak wysoko byłem. Także piękne, dorodne czereśnie. Adamie, przyjeżdżaj. No zobacz, ja już mam cały plecak tutaj. No i co? Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam Was, widzowie, trzymajcie się.